Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do kolejnej wideorecenzji na portalu Zegarki i Pasja. Atlantic to marka, o której piszemy dość dużo, mówimy dość dużo i często ją prezentujemy. A to dlatego, że ma ona wyjątkową pozycję na polskim rynku, o czym również wielokrotnie przypominaliśmy. W tym roku firma obchodzi 130-lecie swojego istnienia. To jest oczywiście doskonała okazja do zaprezentowania specjalnego zegarka, którą to okazję Atlantic oczywiście bardzo skrzętnie wykorzystał. Powstał więc zegarek w stylu retro, podany w bardzo strawnej i myślę, że szeroko akceptowalnej formie. Stalowa koperta tego zegarka ma średnicę 44 mm, a jej kształt jest zbliżony do kształtu koperty zegarków kieszonkowych. Także uszy zaprojektowano takie, by przywodziły na myśl przylutowane dawniej stosowane druciane uszy, które pozwalały mocować ówczesne zegarki kieszonkowe na nadgarstkach. Jasna tarcza ma wskazówki wypełnione masą luminescencyjną. Również takie punkty luminescencyjne umieszczono za indeksami. A jeśli chodzi o indeksy, zastosowano taką jakby mieszankę. Układ, który widzimy, pokazuje nam indeks godziny 3, 12 i 9 w postaci nakładanych podłużnych stalowych indeksów, polerowanych z takim przełamaniem na środku oraz pomiędzy nimi z klasycznymi nadrukowanymi indeksami w postaci cyfr arabskich. Dało to nam taki ciekawy miks stylów i koncepcji, ale z zachowaniem doskonałej czytelności i utrzymującej w końcowym efekcie klimat retro. W dolnej części tarczy umieszczono małą tarczę sekundnika, dzięki któremu możemy wiedzieć, że zegarek pracuje, a jego mechaniczne serce ciągle bije. Powyżej umieszczono dawne logo firmy Atlantic z rokiem założenia. Wokół subtarczy sekundnika umieszczono napisy informujące o tym, że mamy do czynienia z zegarkiem o naciągu ręcznym oraz o ilości kamieni łożyskujących. Poniżej mamy bardzo ważny napis Manufacture, który odnosi się do nazwy modelu oraz do linii modelowej, w której ten model został jakby umieszczony. Tarcza została oczywiście osłonięta odpornym na zarysowania szkłem szafirowym, które w tym wypadku jest płaskie. Sama tarcza ma tak jakby dwa sektory. Ten pierwszy gładki na zewnątrz został wykorzystany do umieszczenia indeksów, natomiast wewnętrzna, nieco zagłębiona część ma odciśnięty wzór w postaci takich rozchodzących się promieniście linii. Nie mniej ciekawie zegarek wygląda z drugiej strony.
Zaprojektowano dodatkowy, dekorowany dekiel, który przykrywa mechanizm. Od zewnętrznej strony w centralnej jego części mamy widoczne wygrawerowane historyczne logo Atlantic z rokiem założenia, wokół którego jest precyzyjnie giloszowana, ozdobiona powierzchnia. Od wewnątrz dekiel ten ma zastosowane wykończenie w postaci perełkowania, a na nim wygrawerowaną liczbę 130 odnoszącą się oczywiście do jubileuszu. Pod szkłem widzimy elegancki mechanizm. Jest to mechanizm zbudowany na bazie ETA Unitas 6497. Jest on ładnie dekorowany, ma naniesione pasy genewskie oraz wszystkie śrubki widoczne są zabarwione na niebiesko. Wygrawerowano także aktualne logo firmy Atlantic. W moim odczuciu ta obła polerowana koperta w stylu retro w tym wymiarze i tak skomponowana z całością daje, co w ogóle nie dziwi, bardzo wygodny i uniwersalny zegarek. Mimo tej dużej średnicy, o której wspominałem wcześniej, zegarek dzięki krótkim, zagiętym uszom prezentuje się dobrze nawet na szczuplejszych nadgarstkach. Wygląda według mnie nieźle przy formalnym zestawieniu, ale także prezentuje się całkiem fajnie na zupełnym luzie, przy jeansach i przy t-shircie. Ja nie ukrywam, że to drugie zestawienie nawet bardziej pasuje mi do tego zegarka. Masywny skórzany pasek z nitami również komponuje się świetnie z całością. Jego szerokość przy uszach to 20 mm. Jak każdy wyjątkowy dla producenta zegarek, w tym wypadku powstały na jubileusz 130-lecia, i również ten model został limitowany, i to limitowany do liczby 1888 sztuk na cały świat. Liczba ta oczywiście odnosi się do roku założenia firmy. Bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam po więcej informacji do naszej tradycyjnej recenzji na portalu Zegarki i Pasja. Pozdrawiam.